I'm not fucking around. I think I'm coming out. I'll put the seeds as a genus. I think we got a bleeder right now. Want you to slap me around. Want you to knock me out.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Dzisiaj pokażę wam co nieco yy, z najnowszej aktualizacji gry World of Tanks. Jest to jeden z czołgów chińskich, jest to M pięć A jeden Stuart. Zapraszam do oglądania. Co można o tym czołgu powiedzieć? No, ja doszedłem na razie do czwartego tieru lekkiego. Szy-, m, wygodnie się jeździ tymi czołgami, bo są one bardzo fajne. Są one, e, dobrze skomponowane. E, tutaj mamy działko, tam maksymalnie do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu obrażeń, dwadzieścia cztery strzały na minutę i penetracja maksymalna do stu trzydziestu milimetrów. Więc moim zdaniem działo jest bardzo dobre. Nie miałem problemu z przebiciem, e, do szóstego tieru z żadnym czołgiem, więc polecam, e, każdemu ten czołg. E, Co można powiedzieć o pancerzu? Z przodu, może zobaczycie w ciągu nagrania, y, czołg ten jest bardzo, ma bardzo duży kąt, y, dzięki czemu te niższe tiery i równe często rykoszetują o niego. Pancerz z przodu wynosi dwadzieścia osiem milimetrów, po bokach dwadzieścia pięć milimetrów i z tyłu dwadzieścia pięć milimetrów. To jeśli chodzi o kadłub. A jeśli macie najlepszą wieżę, to z przodu czterdzieści jeden milimetrów i o ile pamiętam po bokach i na tyle trzydzieści jeden milimetrów. Yy, jeśli chodzi o celność, no przyznam, że bardzo dobra celność tego czołgu jest. Podczas jazdy, mm, bardzo takiej zwrotnej, też, yy, zdarzają się często trafienia bez jakiegoś tam przycelowania, więc ogólnie na ogół czołg jest bardzo dobry i jest bardzo szybki, ponieważ osiąga prędkość do sześćdziesięciu czterech gil-, kilometrów na godzinę, tyle co rosyjskie T pięćdziesiąt. No ale nie rozpędza on się zbyt, yy, krótko, yy, długo mu to zajmuje. Podobnie się rozpędza jak Lampart, mniej więcej. Tylko że jest szybszy oczywiście.
Jak widzimy, ładnie wszystko wchodzi, strzały czyste. Na tym czołgu jeszcze nie montowałem żadnych modułów. A, a co poza tym jeszcze? Wszystkie chińskie czołgi tak jakby są e, zlepkami z innych, e, zlepkami modułów z innych nacji. Co to oznacza? Przy, na przykład czemu czołg chiński nazywa się M pięć A jeden Stuart? A podobnie jak e, amerykański M pięć Stuart. Chodzi właśnie o to, że właśnie te wszystkie chińskie czołgi są zlepkami tych części. Tutaj mamy na przykład kadłub z M pięć A Stuart. W innym czołgu możemy mieć działo z innych ten. Jest na przykład typ T trzydzieści cztery. To jest piątopoziomowy czołg chiński, do, na który właśnie teraz pracuję. Który wygląda identycznie jak rosyjski T myślnik trzydzieści cztery, więc tak jak mówię, to są po prostu zlepki różnych części. Jeśli chodzi o wyższe tiery chińskich czołgów, to jak się tam przyglądałem, są do, dosyć niezłe. Nie są aż tak szybko strzelne, ale e, jeśli chodzi o uszkodzenia i tam penetrację, są bardzo podobne do rosyjskich czołgów. Kadłub też niczego sobie tam na dziesiątym tierze, nie pamiętam już dokładnie nazwy czołgu, ale tam y, na przodzie dwieście czterdzieści milimetrów pancerza, bardzo gruby. Duże kąty wszędzie, bardzo dobre czołgi. No i są. To y, ja właśnie oczekiwałem w grze World of Tanks zielonych czołgów. No i się doczekałem. Czołgi są zielone.
Niezły strzał.
Co tu mogę jeszcze powiedzieć? No jest to typowy taki scout, no nie ma co mówić. Najlepiej nim się obierze przeciwników i zniszczy. On właśnie nas Hetzer zniszczył. No trudno, czasami się zdarza. Najlepiej, wszystkim niemieckim niszczycielom od razu najlepiej niszczyć gąski. I próbu-, jeśli jest się cięższym od nich, to najlepiej spróbować ich zblokować. I wtedy uderzyć ze wszystkiego, co się ma. Teraz zobaczymy następną bitwę na mapie Ensk. Tutaj mi trochę lepiej poszło.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
Po pierwsze przetrwałem bitwę, a zbiłem też trzy fragi, więc dosyć dobrze. Szczerze mówiąc, to jeszcze tak dobrze nie potrafię grać tym czołgiem. Nie mam tam na nich e, zdobytych jakichś dużych odznak, czy tam specjalista, albo coś w tym stylu. Dopiero uczy się grać chińskimi czołgami.
Ale nie jest najgorzej. Jak tam pamiętam, z każdej bitwy zarabiałem mniej więcej po pięć tysięcy kredytów, oczywiście po odliczeniu wszystkich kosztów, czyli tam koszty naprawy, zapłacenie za sprzęt eksploatacyjny i załadowanie amunicji. Na nim modułów nie mam żadnych wykupionych, tam kamuflażu nie mam, nawet nie przyglądałem się, jakie są jeszcze kamuflaże do kupienia. Muszę sprawdzić. Jeśli będą jakieś tam atrakcyjne. Bo szczerze mówiąc, na ten tier nie widzę potrzeby kupować kamuflażu. Dopiero od szóstego będę kupował. To znaczy, że już... Bo ja mniej więcej robię tak, że po prostu od szóstego tiera wzwyż po prostu już trzymam w garażu i nie sprzedaję. Po prostu nie widzę sensu trzymać wszystkich czołgów.
Nie przebiliśmy pancerza.
Albo po prostu y, zostawiam sobie tylko te, które są mi potrzebne, czyli tam szóste tiery, ósme i dziesiąte. To sobie zostawię, ponieważ one są potrzebne do kompanii. A czasami w klanowe bitwy są, to trzeba mieć odpowiedni czołg. A inne po prostu zatrzymuję po prostu ze względów sentymentalnych. Na przykład V trzy tysiące sześćset jeden H zatrzymałem tylko dlatego, ponieważ mam, przypominam sobie z nią dobrą bitwę, kiedy zniszczyłem osiem czołgów. Dla mnie to był wyczyn.
Niezły strzał!
Ale dobrze, koniec o sentymentalnych czołgach, zobaczmy, co się dalej dzieje.
To musiało boleć!
Przed nami T myślnik dwadzieścia osiem. Nie, nie ma z nim problemu.
Trafili nas w gąsienicę.
Dzięki szybkiemu, szybkostrzelnemu temu działu bez problemu można zniszczyć. Nawet do piątego tieru bez problemu wszystko schodzi.
Przeciwnik oberwał. Wykończyliśmy go.
Raz mi się udało przebić Tigera od przodu. A tam jest pancerz sto milimetrów. Także pod względem penetracji ten czołg jest świetny. Za to nie jest on aż tak zwrotny. Mimo że jest to taki scout, porównywalnie do T pięćdziesiąt, T myślnik pięćdziesiąt, nie jest on aż tak zwrotny, ani zwinny. Prędkość ma taką samą, ale pod innymi względami jest gorszy. Ma z... Oczywiście tutaj jest zdecydowanie lepsza penetracja, ale T myślnik pięćdziesiąt pod względem prędkości, tam zwinności, yy, zwrotności jest zdecydowanie lepsze. Tak więc ja ogólnie bym polecał na początek T myślnik pięćdziesiąt, jest zdecydowanie lepsze. Takie są moje odczucia oczywiście. Nie każdy musi się stosować do nich. O, bitwa wygrana, także bardzo ładnie.
O, widzimy. O, tutaj mam podliczone koszty. Także zarobek dobry. Polecam bardzo ten czołg. Ja się z wami żegnam. Z tej strony Kaczor. No i co? Oczekuję was, czekamy do następnego odcinka z gry World of Tanks. Zaprezentuję inne czołgi. Jest też taka propozycja, żebym grał z kolegą w Plutonie i rozmawiał i z wami yy, komentował odcinek. Więc piszcie, co o tym sądź, sądzicie w komentarzach. Yy, łapkujcie, subskrybujcie. Dziękuję wam za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.